Witam, witam. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak nam asystent Google włącza YouTube Music na przykład, czy YouTube i nam zmienia na przykład piosenki za pomocą głosu. No to zaczynamy. Włącz YouTube Music i album CC Catch.
Odtwarzam album Greatest Hits zespołu CC Catch w YouTube Music.
Mamy świeżutką informację o tym, że szósta edycja programu Mój Prąd została przedłużona, co jest świetną informacją.
Zmień piosenkę.
CC Cash. Yeah! Come on! Moscow! Руки вверх! Come on! Let me see your hands up in the air! Come on! Yes!
Kolejna piosenka. Kolejna piosenka. Zamknij YouTube Music. Włącz YouTube i film. Zmień następny film.
Polacy w Paragwaju. Czy to naprawdę raj dla emigrantów? Coraz więcej Polaków.
Zmień kolejny film.
Emigracja do Paragwaju w 2025 roku.
Wyłącz YouTube.
No i tak za pomocą głosu możemy sobie zmieniać, nie szukając, piosenki, filmy, na przykład na YouTube, na YouTube Music. Jak się podobało, obserwujcie, komentujcie i zapraszam na obserwację kanału. Do zobaczenia do następnego filmu. To wszystko mamy w asystencie Google. Do zobaczenia i obserwujcie.